Wszystko zaczęło się od koguta i kurki, którą w czerwcu tego roku dostałam w prezencie od Mirki i Rysia. Wpadłam na pomysł, aby poprosić zaprzyjaźnionego artystę malarza Rysia Owczarka, aby upamiętnił koguta, którego nazwaliśmy generałem, na muralu. Oto mural generała. Coco Chanel stworzyła wiele pięknych i unikalnych kreacji. Ja wpadłam na pomysł, aby utworzyć piękną galerię z mojego kurnika Coco Gallery. Oto ona. Zapraszam. Tworzenie mojej galerii rozpoczęłam od spędzenia kilku godzin na kurzym wybiegu, robiąc kurom e, zdjęcia, portrety i obserwując bacznie ich zachowanie. Stwierdziłam, że kury to bardzo inteligentne stworzenia i że każda kurka ma swój charakter. Do em, gwiazd mojego małego statka należy czarna, a, czarna Ayam Cemani. Jest to kurka rodem z Indonezji. Ma czarną krew, czarne mięso i, i niestety nie znosi czarnych jajek. Nie jest spożywana przez tubylców, natomiast panowie piją krew, bo ponowno, podobno wpływa to na ich męskość oraz składają te kurki w darze bogom. Inną ciekawą kurką jest araukana. Tu widzimy na portrecie pana Dariusza Ciesielskiego, który wykonał nam te portrety na podstawie moich zdjęć. Araukana jest nazywana czasami kurką wielkanocną, ponieważ znosi zielone jajka. Inne gwiazdy to, to kurka, która przyjechała z generałem, kurka taka pstrokata, piękna, kurki czerwone, kurki jarzębate i mamy też kurki rodem z Australii i Stanów Zjednoczonych oraz starą francuską kurkę, która nazywa się Barbezieux.
Tutaj ta ściana jest bardzo istotna. Jest to taka już artystyczna, oprócz moich zdjęć pierwszych kurek. Tutaj mamy portrety i takie scenki, które namalowała Maja Wojnarowska. Tu mam piękną tą Ayam Cemani, Araukanę i nasze kurki. Następnie od Wery Kobryńskiej dostałam protoplastę naszego generała, kogut, który był u nas dwadzieścia lat temu. Weronika malowała go w dziewięćdziesiątym ósmym roku na jednym z plenerów artystycznych, które odbyły się u nas wtedy w Stadninie. Mamy też, mamy też tutaj zdjęcie jaja strusiego, które namalował profesor Ludwik Maciąg. Jest to, jest to wielka pamiątka moja. I cóż, i też serię portretów kogucich pana Dariusza Ciesielskiego. No. Tutaj znajdują się trzy obrazki, które otrzymałam w prezencie od pani Alicji Szewczak. Były jedne z pierwszych, które tutaj zagościły w mojej galerii. Piękna, piękna technika. Kilka lat temu od mojej sąsiadki dostałam w prezencie malowane własnoręcznie jaja wielkanocne, więc zrobiłam z nich takie obrazki. Tutaj mam kolekcję kurek różnych, które przez lata się uzbierały gdzieś tam i teraz zajęły godne miejsce. No, Coco Gallery, tu nawiązujemy do, do Coco Chanel. Tu mamy grzędy, gdzie kurki znoszą jaja. I właśnie otrzymałam też wierszyk pana Stanisława Jażdżyka i napisał tak. Niedaleko na Korfowem kury mają raj, grzędy stoją już gotowe i gniazda dla jaj. Wkoło obraz jak w zachęcie i gdy rośnie jajo, mają ciekawsze zajęcie, sztukę podziwiają.
Te małe kurczaczki, które zdobią parapet Coco Gallery, zostały przywiezione przeze mnie z Chin ponad czterdzieści lat temu. A tutaj mamy e, ludowe koguciki e, namalowane przez Rysia Owczarka, jak to powiedział, w stylu galanteryjnym. A to jest kogut, e, którego wykonał e, dla nas artysta plastyk Zbyszek Sobkiewicz i czuwa, e, oprócz generała, czuwa nad całym stadem. Kukuryku! No dobra. Kukuryku! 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 No i to są właśnie moje kurki.